Witam serdecznie wszystkie byki, byki słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na maj 2023 roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie byczki? Najważniejszą informacją dla Was jest to, że 16 maja Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju, wchodzi do Waszego znaku i będzie tam aż do maja 24. Do 20 Słońce jest w Waszym znaku, czyli możecie realizować swoje marzenia, jesteście w swojej energii, czujecie się dobrze, możecie dawać sobie przyjemności, dobry też czas na finanse, na realizowanie swoich marzeń, swoich celów, swoich pragnień, na postawienie na siebie. Do 19 maja Mars, planeta energii działania, jest w Raku, w sekstylu do Waszego znaku, czyli dużo kontaktów, poznawanie nowych ludzi, dobre relacje z ludźmi, korzystne umowy. Od 7 również do Raka wchodzi Wenus. Więc ważną informacją jest również to, że 15 maja Merkury wychodzi z retrogradacji. Merkury, który odpowiada za naukę, myślenie, podpisywanie umów, kontakty, biznes. Więc miesiąc jest bardzo dla Was korzystny. Zacznijmy od początku. Bo już 1 maja Pluton, planeta transformacji, przemiany, który jest w Wodniku, wiecie, bo dużo się o tym mówi w świecie astrologicznym, ten Pluton wchodzi w retrogradację. I tak on będzie w retrogradacji, czyli w ruchu wstecznym aż do 11 października. Do 10 czerwca będzie jeszcze w Wodniku, a później od 11 czerwca będzie cofał się w znaku Koziorożca. Czyli Pluton, gdy wejdzie do Koziorożca, jeszcze ustawi się w trygonie do waszego znaku od czerwca, od tego 11 czerwca do końca roku. Czyli wy tutaj macie łatwość zmiany, nauka, studia, nowe horyzonty, wyjazdy zagraniczne, wasze ambicje są poruszane. Tutaj możecie dużo jeszcze osiągnąć, zamknąć jakiś temat, tak? Coś dokończyć. Dostajecie ten czas. Później jeszcze Pluton, póki jest w Wodniku, pokazuje Wam, co Wam nie pasuje w Waszej karierze zawodowej, na co trzeba zakończyć. Czas na zmiany, czas na zmiany siebie, swojego imidżu, tego, jak się pokazujecie światu. Na wszystko przyjdzie czas. Teraz wykorzystajcie tą energię. Jeszcze w maju Pluton jest cały czas w Wodniku. Będę jeszcze o tym mówiła.
4 maja dość trudny dzień, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w Bliźniętach, czyli stawia na komunikację, kontakty biznesowe i tak dalej, jest w kwadraturze 4 maja do Neptuna. Czyli tutaj Neptun zaciemnia. To nie jest dobry czas. Wenus macie w drugim domu, czyli pieniądze zarabiane przeze mnie, moje wartości. Nie jest to dobry czas na pożyczanie pieniędzy komuś, szczególnie komuś z przyjaciół, ani od kogoś, na rozmowy biznesowe. To jest taki dzień, kiedy my nie widzimy wszystkiego, jeszcze jesteśmy przed pełnią. W tej energii odbywa się pełnia Księżyca z półcieniowym zaćmieniem Księżyca w znaku Skorpiona. Pełnia jest w dobrych aspektach, jest w trudnych aspektach. Pełnia jest naprzeciw waszego znaku. Słońce jest w waszym znaku, Księżyc jest w Skorpionie. Reprezentuje wasze partnerstwo, reprezentuje współpracę z innymi ludźmi. Tutaj na jaw może wyjść jakieś oszustwo na przykład, że coś nie do końca było ustalone, nie do końca, no pełnia jest czasem zakończeń, tak? Zaraz po pełni Wenus przeskakuje do Raka 7 maja i ustawia się w korzystnym aspekcie do waszego znaku, czyli tak jakbyście tutaj zakończyli na przykład jakiś związek, który jest dla was destrukcyjny. Pamiętajcie, że pełnia z zaćmieniem realizuje się do pół roku, tak? Czyli zaczniecie tutaj myśleć być może o zakończeniu jakiejś współpracy, zakończeniu jakiejś relacji, czegoś, co jest dla was za trudne, czegoś, co was hamuje, czegoś, co nie daje wam przyjemności. Będziecie zastanawiali się, czy to jest zgodne z waszymi wartościami, co się dzieje. Czy ta relacja, czy to partnerstwo, czy ta współpraca jest zgodna z waszymi wartościami. Czy robicie coś, co kochacie, czy czujecie się dobrze i przyjemnie w tym związku, w tej współpracy. Może się okazać, że nie do końca i będziecie myśleli o zakończeniu. 7 maja Wenus przeskakuje do Raka. Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności. Wenus w Raku czuje się bardzo dobrze. Oprócz tego będzie w sekstylu, czyli w korzystnym aspekcie do waszego znaku, czyli nowe kontakty, poznanie nowych ludzi, kursy, szkolenia rozwojowe, ludzie, z którymi czuje się bardzo dobrze. W najbliższym otoczeniu korzystne zmiany, być może jakaś przeprowadzka. Jeżeli ktoś myśli o przeprowadzce, może znaleźć dom, w którym czuje się bezpiecznie, w którym czuje się bardzo dobrze, panuje dobra atmosfera.
9 maja Słońce połączy się z Uranem w waszym znaku. Słońce, to czego ja chcę, czego ja pragnę, do czego ja dążę. Słońce w byku chce przyjemności, chce spokoju, chce poczucia bezpieczeństwa finansowego. Uran, planeta rewolucji, nieprzewidywalności. Tutaj to jest taki dzień, kiedy wy możecie bardzo dużo zmienić. Postanowicie zmienić wygląd, odmłodzić się, pójść na jakieś szkolenie, zerwać z dotychczasowym na przykład jakąś stabilizacją. Tutaj to jest w pewnym sensie ten 9 maja to jest takie zakończenie tej pełni, tak? Z takim przytupem. Ja coś zrywam, coś zakończam, ja zmieniam coś w sobie, z czegoś rezygnuję. Idę w coś nowego. Czyli zmieniam garderobę, zmieniam wygląd, odmładzam się, tak? Decyduję się na jakiś zabieg, żeby zrezygnować z czegoś, coś usuwam na przykład, tak? Co mi przeszkadza. 12 maja fajny dzień, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, jeszcze jest w retrogradacji, ale jest w waszym znaku. Ustawia się w sekstylu do Saturna. Saturn, planeta nasz nauczyciel, planeta naszych ambicji. Saturn jest w rybach, więc tutaj poznanie kogoś, dobre relacje z przyjaciółmi, ktoś może was na przykład protegować, dobry czas na wyjście na social media, internet. Tutaj wykorzystujecie również swoje doświadczenie, swoje ambicje. Więc tutaj dobre rozmowy, fajne rozmowy, które mogą przygotować do czegoś, co rozpoczniecie, gdy Merkury wyjdzie z retrogradacji. 13 również ten sam Merkury, który odpowiada za biznes, współpracę, komunikację, naukę, jest w sekstylu, czyli w korzystnym aspekcie do Wenus. Wenus, planeta, która odpowiada za miłość, za pieniądze, za przyjemność, czyli tutaj dobre kontakty w najbliższym otoczeniu, dobra komunikacja, nawiązanie nowych kontaktów, nowe umowy, być może przygotowanie, pamiętajcie, dobrze by było jeszcze nie podpisywać, ale tutaj dobre przygotowanie do czegoś. Wenus w tym dniu 13 jest również w trygonie do Saturna, czyli w bardzo korzystnym aspekcie. Tutaj nowe umowy, dobre informacje dotyczące pieniędzy. Możecie podpisać dobre umowy, gdzie będzie wykorzystane wasze doświadczenie, coś, co już umiecie.
Również ambitne jakieś projekty tworzone wspólnie z innymi ludźmi. Tutaj przygotowujecie się do czegoś dużego. 15 Merkury wreszcie wychodzi z retrogradacji. Macie zielone światło. Możecie zaczynać. W tym dniu Mars, planeta energii, działania, który jest w Raku, również w korzystnym aspekcie do waszego znaku, będzie miał trygon, czyli bardzo dobry, korzystny aspekt do Neptuna, planety duchowości, miłości, planety artystów, planety rozwoju. Więc tutaj naprawdę możecie coś robić z miłością, wejść w jakiś projekt, jakiś plan. Świetny czas, jeżeli chodzi o internet, social media, rozwijanie na przykład swojego kanału na YouTube, wrzucenie czegoś, coś, jakiś nowy pomysł, jakiś nowy projekt. Wspólnie z innymi ludźmi tutaj możecie coś robić w cudownej, wspaniałej energii, ponieważ i Neptun jest w sekstylu, czyli w korzystnym aspekcie do waszego znaku, gdzie daje nowe szanse, nowe możliwości na wspólne projekty z ludźmi, na realizowanie swoich marzeń. Również tutaj jest teraz Saturn. Pozwala wam realizować swoje marzenia, wejść na przykład w relację partnerską, która będzie spełnieniem waszych marzeń. Tutaj nowa współpraca, może przeprowadzka nawet, tak, w jakieś inne miejsce, czy zmiana pracy, czy zmiana stanowiska. I 16 Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju, wchodzi do waszego znaku. Jedyne, na co trzeba uważać, to na to, że można przytyć, ponieważ Jowisz wszystko powiększa. Ja już tak zawsze mam, że jak Jowisza mam w dobrych aspektach, to niestety tyję. Chyba potrzebuję przekonanie zmienić. Ale ja się bardzo cieszę, ponieważ też mam ascendent w byku i będę miała tutaj Jowisza, czyli czas na rozwój, ekspansję, na realizację swoich marzeń. Jesteśmy bardziej odważni na nowe pomysły, konsekwentni. Chcemy robić coś z przyjemnością, chcemy rozwijać się, czyli czas, byku, na ciebie. 18, uwaga, ponieważ Jowisz, gdy wejdzie do byka, 18 maja ustawi się w kwadraturze, czyli w trudnym aspekcie do Plutona. Pamiętajcie, kwadratura to są różne energie. Pluton jest w wodniku. W kwadraturze do waszego znaku, czyli Pluton reprezentuje w tym momencie u was waszą karierę zawodową. To, jak pokazujecie się światu. Tutaj być może postanowicie z czegoś zrezygnować, coś zostawić, coś, co was ogranicza, co nie daje wam wolności, niezależności. Będziecie chcieli tutaj coś zmienić. Jowisz może was do tego napędzać, tak? Dawać wam siłę do zmiany.
W tym dniu Słońce jest również w sekstylu do Neptuna. Słońce. Słońce jest w byku, to czego ja chcę, czego ja pragnę. Ja pragnę miłości, pragnę rozwoju, pragnę realizować swoje marzenia. Wspólnie z innymi ludźmi chcę coś robić, coś co kocham, co sprawia mi przyjemność. Świetny czas. W tej energii odbywa się nów Księżyca w byku. Podczas nowiu, czyli nów w waszym znaku. Świetny czas na początek. Merkury wyszedł z retrogradacji. Jowisz wszedł do waszego znaku. Zrobił kwadraturę do Plutona. Coś zostawiamy. Zastanawiamy się, w którą stronę chcemy iść, co ja chcę robić, co sprawia mi przyjemność, co jest dla mnie łatwe, co daje mi power, chęć do życia, do działania. Pozwala mi zarabiać dobre pieniądze, czuć miłość, czuć przyjemność. Nów daje Wam zielone światło. Podczas nowiu Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, myślenia, jest w sekstylu do Saturna, planety karmy, planety naszych ambicji. Czyli tutaj wykorzystujemy swoje doświadczenie i lecimy do przodu, kochani. Zaczynamy robić coś innego, szukamy nowych możliwości, zapisujemy sobie wszystkie pomysły, zakładamy zeszyt pomysłów, gdzie zapisujemy, co ja mogę robić. Przygotowywujemy naszą podświadomość do zmiany, tak? Byk to jest stały znak, nie bardzo lubi zmiany, ale macie w swoim znaku Urana, więc wiele byków już przeszło zmiany, a wiele jeszcze przejdzie, tak? Nagłe, nieoczekiwane. Trzeba przygotować się na zmiany, czyli afirmujemy się codziennie. Zmiana jest dla mnie dobra i korzystna, drogie byki. <clears throat> Czyli nów daje nowe możliwości. Zaraz po nowiu, 20 maja, Mars, planeta energii, działania, przeskakuje do Lwa. Mars w Lwie wie, czego chce. Mars w Lwie czuje się bardzo dobrze. Wie, że jest najlepszy. Ma bardzo wysokie poczucie własnej wartości. Wierzy w siebie, dobrą samoocenę. Mars tutaj jest w kwadraturze do waszego znaku, czyli no, reprezentuje wasze poczucie bezpieczeństwa, dom, rodzinę. Wiecie, może tak być, że wystawiacie na siebie, na swoje zdolności, no, zaczynają się zmiany i tracicie poczucie bezpieczeństwa, no bo wychodzicie ze swojej strefy komfortu. Tak jest, tak? Nie wiemy, co będzie, jak skręcimy w inną drogę niż dotychczas, ale może być piękniej, może być lepiej. Astrologia zapowiada u Was duże zmiany, które będą dla Was korzystne. Jowisz będzie Was wspomagał.
21 uwaga, ponieważ Mars, planeta energii, działania, który jest w Lwie, wie czego chce, ustawia się naprzeciw Plutona. Jest to taki aspekt konfliktu. To są dwie planety, które mogą się wzajemnie atakować, tak? Pluton jest wyższą oktawą Marsa. Mars no, jest planetą agresji. Tutaj, no, uwaga w świecie, żeby coś się nie zadziało, tak? Mars naprzeciw Plutona. Czyli tutaj wy mówicie tak, ja chcę stawiać na siebie, chcę się czuć bezpiecznie, ale tutaj widzę, że no, trzeba dużo zmienić, tak? Być może zmienić swoją ścieżkę powołania, swoją karierę zawodową, wyjść z jakiejś relacji trudnej, toksycznej. Wiem, chcę stawiać na siebie, trochę się boję, tak? Więc strach bardzo często wywołuje złość, agresję, nie do powstrzymania, pamiętajcie. Oprócz tego, tego 21 Słońce wchodzi do Bliźniąt. Słońce, wchodząc do Bliźniąt, uaktywnia u Was pieniądze zarabiane przez Was, czyli tutaj zaczynacie pracować poprzez komunikację, nowe kontakty. Słońce ustawia się w trygonie do Plutona, czyli macie nowe szanse, nowe możliwości pójścia w coś nowego, tak? W coś, co daje Wam wolność, niezależność, gdzie wykorzystujecie swoje kontakty, pracujecie być może głosem, mówiąc, krótkie podróże, wyjazdy, komunikacja, być może zdalna praca, tak? Więc ten 21 z jednej strony trudny, bo następuje jakaś konfrontacja, ale z drugiej strony dzień, który daje nowe szanse, nowe możliwości. <clears throat> 22 Słońce, które już jest w Bliźniętach, czyli chce poznawać ludzi, nowe kontakty, podpisywać nowe umowy, jest w sekstylu do Marsa. Mars, planeta energii działania, który jest w Lwie. Czyli być może, może też tak być, że pomyślicie o jakiejś pracy w domu, tak? Czy pomyślicie, co tu zrobić, żeby jakieś wykorzystacie kontakty, czy podpiszecie tak umowę, kontrakt, że poczujecie się bezpiecznie. Pamiętajcie, Mars w Lwie jest pewny siebie, wie czego chce i mówi, ja jestem królem. Ja wiem, że ja wszystko potrafię, mogę wszystko. Czyli tu jest trochę w kwadraturze do waszego znaku, tak? Ale być może zobaczycie, że wy macie tutaj nowe pomysły, nowe plany. Nie każdemu w rodzinie się to podoba, że te zmiany w domu nie są też jakoś pozytywnie odbierane. Ale wy stawiajcie na siebie, na swój rozwój. Tylko wy możecie to zrobić.
23 trudny dzień. Słuchajcie, może się bardzo dużo dziać. Mars, który jest w Lwie, będzie w kwadraturze do Jowisza, czyli Mars, planeta energii, działania w Lwie, chce dużo osiągnąć, chce zrobić tak, żeby to, co robi, było widoczne, żeby czuł się spełniony, żeby wszystkich zachwycić, tak? I jest <clears throat> w kwadraturze do Jowisza, czyli wiecie, może być za dużo, za szybko, za dużo kasy możecie wydać, za zbyt duży rozmach, tak? Troszeczkę oddychajcie w tym dniu, bo to za dużo się może dziać i można popełnić dużo błędów, więc jakby ekspansja, ale być może, wiecie, nic w przesadzie nie jest dobre. 26. Miły przerywnik, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w raku i czuje się w nim bardzo dobrze. Wenus w raku chce pomagać innym, uaktywnia różne zdolności artystyczne, duchowe, świetny czas dla domu, dla rodziny, na miłość, na empatię, na dobre relacje. I Wenus będzie w sekstylu do Urana. Uran, planeta rewolucji, nowości, młodości, który jest w waszym znaku, czyli tutaj poznanie kogoś nowego, do miłości, do związku, nowy kontrakt, nowa umowa, nowe znajomości, być może jakiś kurs, szkolenie, krótki wyjazd, który będzie bardzo przyjemny. Wykorzystajcie ten dzień, ponieważ 28 znowu jest trudny. Słońce będzie w kwadraturze do Saturna. Słońce jest w Bliźniętach. Słońce w Bliźniętach chce zarabiać, chce mówić, chce kontaktów, nowych umów. W kwadraturze do Saturna jest zablokowane. Jakiś taki, wiecie, słabszy dzień. Nie jest to dobry dzień, żeby umawiać jakieś, wiecie, egzaminy, jakieś rozmowy kwalifikacyjne, czy rozmowy o pracę, czy podpisywanie kontraktów. Tutaj nie mamy siły. Jesteśmy słabi. Czujemy spadek energetyczny. Więc kocyk, herbatka, odpoczywamy w tym dniu. Staramy się obejrzeć jakąś komedię, poczytać coś inspirującego, podbudowującego, ponieważ taka kwadratura może też psychiczny trochę zjazd być, więc przygotujcie się na to i zadbajcie o siebie w tym dniu. Miesiąc bardzo intensywny. Drogie byki, tak naprawdę daje Wam wiele szans, wiele możliwości. Jowisz naprawdę wszystko zależy od tego, w którym domu astrologicznym macie tego byka, tak? Jak na Was wpłynie, w jakiej dziedzinie życia. Ja ze swojej strony zapraszam na konsultacje astrologiczne u mnie, tak? Gdzie można zobaczyć, w jaki sposób wykorzystać jeszcze ten trygon Plutona, który będzie.
Czyli <clears throat> Pluton będzie w trygonie jeszcze do waszego znaku, tak do końca roku. W jaki sposób wykorzystać energię Jowisza, jakie są szanse, możliwości. Zapraszam na konsultację. Zostawiam pod filmem opis, w jaki sposób się można ze mną kontaktować, przykłady interpretacji, konsultacji. Zapraszam Was serdecznie. A na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam cieplutko i do zobaczenia. A, jeszcze chciałam powiedzieć, wiecie, u mnie już trwa kurs astrologiczny, Astrologia od podstaw. Jesteśmy w 12 osób i powiem Wam, że jest super. Mam nadzieję, że kursanci napiszą coś, czy warto, czy rzeczywiście podoba im się, czy rzeczywiście, wiecie, to jest kurs od podstaw, czyli żeby też zrozumieć astrologię, każdy znak, każdą planetę, czy na przykład to, co ja opowiadam, żeby zrozumieć, tak, żeby pokazałam też, jak program astrologiczny zainstalować, jak zrobić swój kosmogram, żeby można było go obejrzeć. Także będę planowała drugą edycję. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, proszę do mnie pisać. A dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Pa, pa.